Proszę Państwa, otwieram sesję Rady Miejskiej w Skalbmierzu. Informuję, że sesja jest transmitowana, utrwalana za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Witam wszystkich radnych, panie i panów radnych. Witam pana burmistrza miasta i gminy Skalbmierz, pana Marka Juszczyka. Witam panią skarbnik, panią Agnieszkę Basiak. Witam również pana mecenasa Piotra Lampę. Przechodzimy teraz do sprawdzenia obecności i proszę o zalogowanie się do systemu. Proszę. Obecnych radnych jest 14, nieobecna jest jedna radna, pani Małgorzata Grzyb. Rada jest uprawniona do podejmowania prawomocnych uchwał. Przechodzimy do następnego punktu, to jest przyjęcie porządku obrad. Porządek obrad dzisiejszej sesji przedstawia się następująco. Punkt pierwszy, otwarcie sesji. Punkt drugi, przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci, uchwała w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Skalbmierz na 2021 rok. Punkt czwarty, uchwała w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Skalbmierz na lata 2021-2035. Piąty punkt, uchwała w sprawie zaciągnięcia pożyczki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. Szósty punkt, zamknięcie sesji. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem przedstawionego porządku obrad dzisiejszej sesji? Przystępujemy do głosowania. Za porządkiem, proponowanym porządkiem obrad jest 14 radnych. Stwierdzam, że porządek został przyjęty. W następnym punkcie mamy właśnie uchwałę w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Skalbmierz na rok 2021. Tę uchwałę żeśmy omawiali, ale ja bym jeszcze bardzo prosił panią skarbnik o takie skrótowe przypomnienie.
Szanowni Państwo, Przewodniczący, wnoszę o przyjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy na 2021 rok.
Nic nie słychać, może mikrofon, bo tu jeszcze samochód jest. Jeszcze samochód z szamem.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, wnoszę o przyjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Skalbmierz na 2021 rok. Zmiany w uchwale dotyczą wprowadzenia nowego zadania wieloletniego, które macie Państwo w załączniku numer 2. Jest to wprowadzenie zakupu autobusu elektrycznego wraz ze stacją ładowania dla gminy Skalbmierz. To zadanie będzie realizowane w przeciągu 2 lat, od 2021 do 2022. Na 2021 przewidujemy 5 tysięcy złotych środków finansowych jako wkład własny. Na 2022 maksymalna kwota jest 2,5 miliona. Z tego 2 miliony to jest dotacja z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. 500 tysięcy to jest pożyczka, która będzie traktowana jako wkład własny. To jest maksymalna kwota tej pożyczki. Jeśli okaże się, <clears throat> że autobus będzie można zakupić za mniejszą kwotę, to automatycznie ta kwota ulegnie zmniejszeniu. Kolejne zmiany w budżecie to takie drobne przesunięcia w planach. Przesunięcia, zmniejszenie mamy w dziale 801 04 o 15 tysięcy. Zwiększenie mamy właśnie w tym dziale 801 13 na autobus 5 tysięcy i zwiększenie w dziale 900 w gospodarce komunalnej 10 tysięcy na wydatki bieżące. Dziękuję.
Czy Pani Skarbnik omówiła już, bo to wszystkie uchwały praktycznie związane są z tym jednym zakupem tego autobusu, tak, elektrycznego. Czy Pani już omówiła wszystko dalej? Wieloletni, tak?
Właśnie to zostało chyba teraz pomieszane, że pierwsze te zmiany i razem z autobusem.
Tak, to wygląda
To trzeba oddzielnie chyba będziemy głosować, nie?
Będziemy oddzielnie głosować, tylko teraz
No to myślę.
To jest wszystko razem w jednej uchwale.
prosiłem Panią,
Jak w jednej ustawie to będzie wszystko razem?
czy Pani tylko tą jedną uchwałę teraz, tak?
Tak, na ten moment omówiłam uchwałę w sprawie zmian w budżecie, ale teraz
Dobrze, dobrze, to ja będę prosił później. Dobrze, to tylko o to chodziło. Dziękuję bardzo. Czy są pytania jakieś? Bo to wszystko było omawiane, no także. Dobrze, jeżeli nie, przystępujemy do głosowania. Proszę o głosowanie.
Nie, właśnie o tym to sumowałem. Tak.
Jeszcze jedno nie, ktoś nie wysłał. Jest dobrze. Za podjęciem uchwały było 14 radnych, przeciw 0, wstrzymało się 0. Stwierdzam, że uchwała nr 39 przez 188 przez 2021 w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Skalbmierz na 2021 rok została podjęta. Dziękuję. Przechodzimy do następnej uchwały. To jest uchwała w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Skalbmierz na lata 2021-2035. I też pokrótce prosiłbym panią skarbnik o omówienie.
Uchwała w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Skalbmierz na lata 2021-2035 została dostosowana do uchwały budżetowej. W załączniku wykaz przedsięwzięć wprowadzono to nowe zadanie inwestycyjne, zakup autobusu elektrycznego wraz ze stacją ładowania. Tak samo zostało rozdzielone na 2 lata, na 2021 i 2022. I tutaj jest również ten podział 5 tysięcy na 2021, maksymalna kwota 2,5 miliona na 2022. I jeszcze tutaj w objaśnieniach Państwo macie tam w materiałach zwiększenie dochodów bieżących jest o kwotę 433 025 zł 65 groszy, zwiększenie wydatków majątkowych i bieżących, znaczy, przepraszam, zwiększenie wydatków bieżących o kwotę 428 025 i majątkowych o 5 tysięcy i kwota deficytu pozostaje bez zmian. To są najważniejsze zmiany w wieloletniej prognozie finansowej. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy macie panowie, panie jakieś pytania odnośnie tego punktu? Jeżeli nie, to
Nie wiem, mam takie pytanie, no nie wiem, jak się ustosunkować do tego autobusu. Czy to takie...
Ale to później będzie autobus.
To później to.
Poczekaj, poczekaj.
Nie.
nie w tym punkcie. W takim razie przystępujemy do głosowania i proszę o głosowanie.
Dziękuję bardzo. Za podjęciem uchwały było 14 radnych, przeciw 0, wstrzymało się 0. Stwierdzam, że uchwała nr 39 przez 189 przez 2021 w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Skalbmierz na lata 2021-2035 została podjęta. Przystępujemy do następnego teraz punktu, to jest uchwała w sprawie zaciągnięcia pożyczki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie. I tu również proszę o wyjaśnienie.
Szanowni Państwo, uchwała w sprawie zaciągnięcia pożyczki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie dotyczy zaciągnięcia właśnie tej pożyczki do kwoty maksymalnej kwoty 500 tysięcy złotych. Kwota tej pożyczki będzie traktowana jako wkład własny gminy do tego zadania. Spłata tej pożyczki jest zaplanowana w WPS-ie na lata 2023-2033. Ta uchwała jest potrzebna, aby uzyskać opinię z Regionalnej Izby Obrachunkowej o możliwości spłaty pożyczki. Dziękuję.
Jakie oprocentowanie?
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Proszę pan radny.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, na jaki procent będzie ta pożyczka zaciągana?
Maksymalna kwota pożyczek z Narodowego Funduszu jest 2%.
Czy jeszcze jakieś pytania macie Państwo?
A reszta z czego będzie pokryta, jeśli mogę zapytać? Bo jest tylko 500 tysięcy, a przetarg...
Dofinansowanie.
Dofinansowanie 85%.
To jest na gminę.
Ale reszta
Dotacja jest 2 miliony.
No właśnie ta różnica mi chodzi, że w tej chwili potrzebna jest całość już.
Nie całość. 500 tysięcy, ale autobus będzie kosztował 2 miliony.
Nie, autobus. Nie, ja nie
No jak?
Z czego będzie spłacona kredyt ten 500 tysięcy?
Nie, to już jak przewidujecie.
To znaczy ja powiem tak, dotacja, maksymalna kwota dotacji, jaką możemy dostać, to jest 2 miliony złotych. 500 tysięcy jest pożyczka, która jest traktowana jako wkład własny i to jest warunek, aby brać udział w tym projekcie. Jeśli przetarg na autobus będzie na mniejszą kwotę, bo to wszystko zależy od tego, jaka będzie kwota od wykonawcy, tak, oferta, no to wtedy automatycznie zmniejszy się kwota i dotacji, i pożyczki, ale dalej to będzie 85% dotacji, reszta będzie pożyczki i ona automatycznie ulegnie zmniejszeniu.
A jeszcze takie mam pytanie, wybiegam w przyszłość. Jaka później będzie oszczędność gminy na tym autobusie?
Ja oszczędność.
Ale trzeba zrobić analizę, pani przewodnicząca.
Nie, będzie oszczędność, na pewno jest to przewidziane. No mniej więcej już każdy chyba wie, tak no.
No, w tym momencie, jeśli autobus będzie służył jako dowożenie dzieci do szkół, to automatycznie no,
Zrobić.
No dokładnie. To jest najważniejsze.
No bo koszt przejechania jest bardzo niski kilometra, nie?
oszczędzamy dowozem, tak?
Wzrostu.
No właśnie o to chodzi, trzeba je, co wpłynie do gminy, krótko mówiąc.
Tak, tak, dokładnie tak.
Tylko o to chodzi.
Dziękuję bardzo, proszę.
Mnie się wydaje tak, że to może nie wiem, sprawa do przemyślenia. To nie będzie wszystko tak darmo. Ten kierowca 10 miesięcy to będzie ile? A nająć autokar, tak jak najmują inne gminy, Palecznica, i to bardzo dobrze stoi, to będą naprawdę duże koszta utrzymania tego pojazdu.
Dlatego tutaj chcę, troszkę pan radny, jeżeli wejdę w zdanie, zaprzecza sam sobie, bo Pałecznica również pozyskała taki autobus.
A no nie wiem, widzę, że korzystają z tego.
I byliśmy też w tej gminie Gręboszów, którzy już mają, oni właściwie to mieli taki pilotażowy ten autokar już.
Drodzy Państwo, ja jeżeli mogę, Panie Przewodniczący, wejść zdanie, powiem jedną rzecz.
Proszę bardzo, proszę bardzo, panie.
To, co się stało na gminie Skalbmierz, nie tylko to, wiele rzeczy, mówię, to był wielki błąd, żeśmy wyszli z własnego taboru. To był wielki błąd, żeśmy wyszli z własnego taboru i kwestia była tego typu, że ja rozmawiałem z pracownikiem, który wówczas pracował w komórce, która się zajmowała tymi rzeczami i wychodziło, ja wiem, że, powiem szczerze, ja nawet nie powinienem tego powiedzieć, bo to wygląda bardzo nie w porządku w stosunku do mieszkańców czy gdzieś. Pewnie byłbym zadowolony, bo powiem szczerze, przetarg, suma, dziękuję bardzo, bez roboty, tak wiele rzeczy, nie? Ale tutaj mówię, też rozmawialiśmy tutaj z wójtem, bo generalnie tak dziwnym rzeczem, że znaczy bardzo tak nawet sam zauważył, że dziwne to mówi nakład było, że na 20 autobusów na Polskę Pałecznica, Skalmierz, Działoszyce, można powiedzieć ten trójkąt, tak, zdobył te autokary. Jako mówi, tutaj ten okręg, można powiedzieć, że dość mocne wnioski były bardzo dobre. No i rozmawiałem z nim, mówi jak, mówi, oczywiście mówi, trzeba szybko wracać, mówi do korzeni, no bo mówi przecież, drodzy Państwo, no z zeszłego roku jeden tylko przetarg, jak wzrosła suma. Jeden tylko, można powiedzieć, no, jedna tylko oferta wpłynęła. Co będzie w tym roku, nie wiemy. Dlatego mówiąc, nie, no tutaj dofinansowanie, przecież gdybyśmy nie mieli tego dofinansowania, na pewno o to byśmy się nie starali, nie? Dlatego mówię tutaj trochę muszę powiedzieć radnemu, że akurat chcemy powrócić do tego. Chcemy do tego powrócić. Ja wiem, że to jest kłopotliwe dla gminy, więc no wiadomo, pracownicy, te wszystkie rzeczy, ale tak mówimy, na pewno nie będzie to też tak, że ten pracownik przyjdzie na godzinę na 6 czy tam którąś, zrobi to, co ma zrobić, tam odwieźć i idzie do domu czy gdzieś. Będziemy chcieli, żeby ten etat był połączony jakoś. Czy kierowcę, też żeśmy rozmawiałem, czy kierowcę będziemy mogli wziąć i jakby nie był naszym pracownikiem, tylko podnajmować.
No też takie są rozważania. No to jest, mówię, sporo spraw. Tutaj my na dzień dzisiejszy, drodzy Państwo, wiadomo, że my sobie wybierzemy najlepszą trasę i najwięcej, powiedzmy, tych dzieci, co możemy przewieźć. No to jest taki, to co mówiłem wstępnie. Nie, no chyba dobrze pamiętam, chyba 400, około 460 tysięcy wydajemy rocznie na same dowozy, nie? Dwóch szkół. Nie to tylko dwóch szkół, no to jest kolosalna.
Ale ile autobusów jest?
3 chyba.
Nie 4?
Nie wiem, 3 wiem, że na pewno. Nie chcę powiedzieć.
Chyba 4.
No to ja powiem tak, nawet gdyby pracownik
To podzielić to na ile? 450 tysięcy?
około, tak, chyba 400 chyba,
400, to jest 100 tysięcy na jeden autobus, tak?
no jeżeli 4, no to około 120, 115.
115. 500 tysięcy to jest 5 lat. 5 lat gwarancji, a po gwarancji może się zepsuć. I rób co chcesz.
No ale to tak, mówiąc szczerze, to pasowałoby wziąć i nic nie kupić, nie?
Ale nie, ale panowie,
Nic nie zrobić tego.
Ale ja
jest jedna
Ale tego za 5 lat tego też możemy sprzedać, tak?
zasadnicza różnica, panowie. Tu jest samochód elektryczny, a jeżeli by był samochód normalnie silnikiem diesla, czy wszystko, każdy mechanik go nawet w Skalmierzu kierowca puknie, czaśnie i samochód pojedzie. Samochód elektryczny, panowie, jeżeli stanie, zepsuje się komputer, będzie stał w krzakach.
Mamy
Prosta sprawa, po gwarancji.
Może tak kierowca
Ale mówię po gwarancji, po gwarancji.
gwarancję.
Nikt go nie naprawi na tym terenie, panowie.
Ale
Proszę Państwa, no na pewno są specjalistyczne placówki, do których będzie samochód.
No, ale po gwarancji zobaczymy sobie.
Będziemy się... Za 5 lat może być, wie pan.
słuchajcie, ja powiem,
Za 5 lat nas nie będzie, panowie.
Może być tutaj.
<laughs> To się będą inni martwić.
Tak, bardzo dobrze.
No to lepiej niech jeździ ten autobus i tyle.
Czy jeszcze ktoś jakieś pytanie ma odnośnie tego?
Jak nas nie będzie, to nie.
Nie ma pytań.
Znaczy, a kiedy będzie przetarg?
Jest.
Jeszcze jedno pytanie. Kiedy będzie przetarg na ten autobus?
jesteśmy, właśnie żeśmy skończyli uzgodnienia. Około 1 czerwca mamy podpisać umowę. Generalnie z tego co słyszałem, to ma być na 1 czerwca, szykują w urzędzie podpisy, żeby to było w Dzień Dziecka. I myślę, że w ciągu 2 miesięcy ogłosimy przetarg.
A jak można wiedzieć, jaka to jest firma samochodu, jaki ten Solaris albo jaki?
2 miesiące.
To na dzień dzisiejszy to jest przetarg, wiadomo.
Przetarg, po przetargu dopiero.
My nie możemy wziąć, jeżeli chodzi o zainteresowanie, jest tak plus minus, mogę powiedzieć, że zainteresowaniem jest chyba około, dobrze, żebym powiedział, około 8 firm.
A jak wygra? No ale chińskie też, wszystko Chińczyki.
No, my nie możemy, nie wszystko Chińczycy, no nie
Wszystko Chińczyki.
Nie.
Ale najtańszy wygra.
wszystko, bo jest, znaczy słuchajcie,
Opony.
Opony chińskie.
Wszystko słucha.
No panowie, warto się nad tym zastanowić.
No wie pan co, no przede wszystkim warto się nad zastanowić. Przecież kupując ciągnik czy cokolwiek, jakąkolwiek maszynę, też się każdy zastanawia, prawda?
drodzy Państwo, kwestia jest to, że no sami widzicie, ja też się nie do końca z tym zgadzam, mówiąc szczerze, ale to wszystko idzie w tym kierunku.
Idzie, tak.
Ale dzisiaj autobusu już innego jako takiego generalnie się nie kupi, tak? Wszystko, no ja też uważam, że nie do końca to jest związane tak naprawdę, nie, aby tylko była ekonomia, bo gdzieś tam jest, no wiadomo, tutaj jest też ekologia i na to się kładzie. Tylko mówiąc, no w tym momencie no pasowałoby nic nie robić, ale mówię, a jak nam okaże się, że ta przetarg będzie na 500 tysięcy, 520 tysięcy, nie wiemy, tak? Ja też nie wiem.
Ale widząc, jaka jest koniunktura, stal idzie w górę, to i samochody, autobusy tak samo pójdą.
Proszę Państwa.
Ale przecież było tak, jak ciągniki powstawały, to mówili, że wszystko zagnie, to kosiarki rotacyjne jak wchodziły, to trawę spali. A jednak się okazało inaczej. Jeden z drugiego się śmiał, że ciągnik mówi, na co ty taki kupiłeś?
No właśnie.
Ale ja bym miał jeszcze...
Nie urośnie nic.
Proszę bardzo, ale to pytanie jakieś.
Nie pytanie, ja mam taką ogólną...
Proszę bardzo.
Ja bym miał do burmistrza takie coś. Panie burmistrzu, nie ma pan kłopotu z dowożeniem dzieci do szkoły. To, co pan powiedział. Będzie pan miał kłopot, jeżeli przejdą, gmina będzie utrzymywała samochody prywatne. Tylko tyle pan mówi. Będzie pan miał kłopot na głowie. A chcę, żeby pan nie miał kłopotu. Gmina nie miała kłopotu, wynajmuje się firmę trochę drożej, normalna sprawa. Ale bez kłopotu, bez opon, bez oleju, bez wszystkiego i pan sobie siedzi w biurze i dzwoni tylko, wyjechałeś? Tak. Zima pana nie interesuje, czy samochód zapali, czy nie zapali. A pan sobie bierze, ostrzegam pana, kłopot na głowę.
No ale od tego jest chyba pan burmistrzem, żeby te wszystkie problemy rozwiązywać i żeby to było jak najkorzystniej.
Taka sprawa. Nie no, bo to trzeba, ale trzeba powiedzieć prawdę.
Po to burmistrz ma
Dziękuję bardzo.
To nie jest taka prosta sprawa.
Proszę bardzo, pan radny Kotyza jeszcze.
Ja bym chciał tylko dodać, że burmistrz jest po to, żeby miał kłopoty. A bardzo, bardzo dobrze, że idzie w tym kierunku,
Będzie przyszłość ładują.
bo to jest oszczędność dla gminy. Ja nie wiem, panowie, tyle starań, jakie pan burmistrz włożył, pracownicy, żeby ten wniosek był pozytywnie oceniony.
Jaka oszczędność? Ale panie Kotyza, wniosek się nie liczy.
I dzisiaj prawie, że mamy autokar na tacy, a panowie macie wątpliwości. Uważam, że bo tutaj były takie powiedzone, że nie będzie się opłacać. No skoro prywatnemu przewoźnikowi się opłaca, to tym bardziej gminie się będzie opłacać.
Przecież prywatny pracownik.
To są realne oszczędności dla gminy. Te środki, które pójdą na pewne rzeczy, które do wykonania ich jest bardzo dużo. Uważam, że kierunek jest bardzo dobry. Idźmy w tym kierunku, żeby ten autokar jak najszybciej tutaj do Skalmierza przyszedł i żeby służył dzieciom. Dziękuję.
A
Dziękuję bardzo.
Panie radny Kotyza, a pamiętasz pan, jak ja walczyłem o to, żeby kupić, jak była Ostrówek, koparka Ostrówek na gminie i walczyłem o to, żeby zakupić nowy sprzęt A pan z radnym Żylskim obydwa żeście mi wbijali do głowy, że się nie opłaca, lepiej nająć. A teraz pan zmieni zdanie, co się stało?
No, a czy można, nie można zmienić zdania?
A no to dobrze.
Bardzo panowie, ale może już zakończmy tę dyskusję.
To dobrze.
Jak to? No przecież podyskutować, panie.
Czy jest ktoś? No ale w temacie, żeby ktoś.
No w temacie.
No to tylko takie wbijanie sobie. To co? To w takim razie już nie widzę więcej po prostu pytań w tym temacie. Proszę, przystępujemy do głosowania. Proszę.
A nie gdzieś.
Dziękuję bardzo. Za było 12, przeciw 2 radnych się wstrzymało się 0. Uchwała nr 39 przez 190 przez 2021 w sprawie zaciągnięcia pożyczki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie została podjęta. Stwierdzam, że porządek obrad dzisiejszej sesji został wyczerpany i zamykam 39. sesję Rady Miejskiej w Skalbmierzu. Bardzo dziękuję.
Jeżeli, drodzy Państwo, jeżeli już po zamknięciu.